Witam kochani w kolejnym odcinku. Dojechaliśmy właśnie na miejsce, gdzie budowana jest nasza nowa jednostka, jak już wiecie, a dzisiaj ruszamy z elektryką. W bagażniku mamy pełno przewodów, czyli kabli elektrycznych. Zaraz będziemy działać właśnie z wnętrzem, rozmieszczać. To co wszystko zobaczycie w tym odcinku będzie się działo. Zapraszam do oglądania.
VIP Jacht Solina.
Zanim przejdziemy do elektroniki, kabli, kabelków, rozciągania i całej tej naszej pracy, to przeniesiemy się na chwileczkę do miejsca, gdzie już są przygotowane elementy pod forniry. To znaczy, że nie będzie to taka zwykła deska, meble nie będą zwykłą deską, a będą one fornirowane, czyli zamiast tego będzie coś takiego i to jest taka składanka, układanka. A te forniry początkowo wyglądają w ten sposób, że są to takie paski, które są odpowiednio przycinane, usuwane miejsca, które się nie nadają do tego fornirowania. Chcieliśmy iść troszeczkę level wyżej i zrobić coś inaczej. Myślimy, że naprawdę wyjdzie to pięknie, bo już widzieliśmy próbki, jak to będzie wyglądało, a dzieją się tutaj niejedne arcydzieła. No to jestem w środku. Troszeczkę się tutaj zmieniło. Zaraz będziemy rozciągać kable pod elektrykę. Muszę Wam powiedzieć, że w ogóle tą całą rozpiskę i rozmieszczenie i elektrykę to wymyślał Arek, <laughs> więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mam nadzieję, że przetestujemy to przed wodowaniem łódki. No ale co tutaj się zmieniło? Jak widzicie, jest pusto, były meble i nie ma mebli, a to dlatego, jak wcześniej mówiłam, będą one fornirowane. I troszeczkę jeszcze się zmieniło to, że pojawił się materiał na bokach. Jest to taki specjalny materiał obiciowy. Chcieliśmy, aby się było przyjemniej, ładniej. Mamy nadzieję, że uda nam się osiągnąć nasz cel i będzie to bardziej przytulnie i bardziej elegancko, ale to myślę ocenicie już na efekcie końcowym, jak łódka będzie już zrobiona w całości. Zabieramy się za obcinanie kabli. Co ty już odkurzasz? Wiem, że to polubiłeś, no ale jeszcze łódka nawet nie jest w stanie do odkurzania.
No trzeba, porządnie musi być porobione, bo tutaj właśnie zostały wykonane takie otwory rewizyjne po to, żeby wypuścić kable z akumulatorów z lewej burty na prawą burtę. No i muszą być takie przejścia po prostu porobione. No i nie chcę, żeby tak była zabudowana taka, wiesz, ze śmieciami i ten, także to tak pomyślałem, że podkurzam.
Elegancko.
No to biorę się do pracy dalej, bo jeszcze nie wszystko.
Dobra, odkurzaj.
No, jak ci idzie?
No, co wam powiem? Mogłoby być lepiej, ale jeszcze nie jest najgorzej.
No, grube te kable.
Grube jak pierun. No, ale będą dobre do akumulatorów. Myślę, że nie będą traciły na mocy.
No, przewód konkretny.
Porządne. Nie ma co. No, jak kopnie, to tylko raz. Witamy, kochani, w kolejnym dniu. Dzisiaj dalszy ciąg elektryki. Wczoraj zrobiliśmy bardzo dużo. A ile? To za chwileczkę Wam pokażemy. No, a cóż mogę Wam powiedzieć? W marcu jak w garncu, jak widzicie, wczoraj byliśmy ubrani w kurtkach wiosennych. Dzisiaj mamy zimę i śnieg. Także trochę się pogoda zmieniła, ale my działamy dalej. Idziemy kończyć elektrykę. Już Wam opowiadam, co tu się wydarzyło. Tutaj mamy pierwsze przewody. Są to przewody do łączenia akumulatorów. Te takie grube, mocne. Czarny i czerwony. Dodatkowo ten kabel, nie pamiętam od czego był, ale tu mamy całego przywódcę <laughs> elektryka, który to wszystko robił i mamy wszystko porządnie opisane, także Arek się przygotował, to myślę, że na pewno wyjaśni, co jest do czego. No ale tak wyglądają te przygotowania. Cały czas podłączamy kolejne kable, szukamy, gdzie co nam jeszcze brakuje. Tutaj jest przewód ten czarny od silnika. Oj.
Nie, nie od silnika. To jest od ładowania portowego.
Od ładowania, tak, od ładowania portowego.
Do silnika dopiero będzie.
200, tak, do silnika będzie. Tutaj jest kolejny biały kabel przyciągnięty. Już nie pamiętam od czego, ale aha, od pompy zęzowej.
Który biały? Pompa. Mhm.
Tak, od pompy zęzowej. Zaraz tutaj będziemy przyciągać kable do LEDów, do Webasto. I co my tutaj dalej mamy? Tu mamy kolejne przewody. Robiliśmy taki otwór, przez który przepuszczaliśmy je wszystkie pod podłogą. Jeden kabel jest do przetwornicy, nie, do balansera, tak.
<laughs> Nie, do balansera.
No, także myślę, że Arek Wam dużo lepiej opowie to, co on tutaj...
Ale prawie wszystko dobrze powiedziałaś. No.
No, prawie wszystko dobrze opowiedziałam. I co? Zabieramy się dalej, tak? Za łączenie.
Zabieram się dalej. Jeszcze tak myślę, że dzisiaj no z 2 godzinki i jeszcze potrzebujemy jednego dnia. No, ze 3 godzinki tak mniej więcej i będzie elektryka skończona.
Zobacz, zwijasz.
Kabel do zasilania Webasto będzie. Myślę, że on powinien być przekrojowo wystarczający. Tu zaznaczyłem sobie gdzieś
O, tam jest.
długość. Na razie 10 metrów. Tu mamy taką, słuchajcie, sprytną miarkę, pokażę Wam. <laughs> Stąd dotąd, bo wiecie, tak metrem ciężko mierzyć, nie? Ale stąd dotąd sobie tak odmierzamy metróweczkę elegancko, nie? No i to jest fajne, bo szybciej robota idzie. I teraz tutaj pokażę Wam, którędy będziemy to przepychać. A tu mamy taki specjalny przyrząd do przepychania. Tu się gdzieś zahacza, o, tu się kabel wkłada, ale my sobie go obwiniemy taśmą, żeby był przymocowany. I teraz popatrzcie, tędy, tym otworem, o, tutaj, musimy go przepchać na sam koniec, bo Webasto będzie w tej bakiście ostatniej. Także rozpoczynamy operację Webasto.
No nie mam go.
Detektyw do zadań specjalnych nurkuje. <laughs> Sięgnij, sięgnij, krótko. <laughs>
Tylko się zaklejnuje. I będzie próbował. O ja!
No i co?
Nie ma.
Nie ma?
Nie ma, trzeba przedłużyć tą
Widzicie? Tam już wpadł. Agata go nie może zlokalizować. A rękę wystawia tam, gdzie jest to czerwone. A on jest z boku. No nie wiem, jak ona to szuka. Muszę ja zanurkować, dobra?
Dobra, zanurkuj ty.
No. Co sobie, uszkodziłaś coś?
Ja wbiłam sobie, haha, cały ten żelkot, jak to swędzi to szkło. Całą rękę mam pokutą.
No widzisz, dlatego mówiłem, że ja to zrobię.
Dobrze, że ręka, nie buzia. Operacja się nie udała, nie chce przejść, więc próbujemy od tyłu. Z drugiej strony Arek teraz nurkuje.
Marynarka robocza jak coś. Adresów nie mam.
A mama, tylko nie chodzi. No zobaczymy, czy to się uda.
Jakiś komentarz daj.
Wióry lecą. Cały czas.
O kurde.
Oj.
Za słabo przykręciłem.
Arko ulubione narzędzia. Wiertarka, wkrętarka. Ale ćwiczy przed sezonem, bo będzie miał co robić na przystani.
Dobra.
No, nie dmuchaj.
Dobra.
A te dziury to do czego może wyjaśnisz?
A to musimy zrobić przejście z windy kotwicznej do zasilania. Ale myślę, że one są no po prostu za małe, bo tu nam wejdzie kabel 4 razy 2, a my potrzebujemy grubszego. Właśnie oglądamy instrukcję obsługi montażu na internecie, jak to się robi, jakie mają być kable, bo no, gdybyśmy dzisiaj to montowali i wiedzieli to, co wiemy teraz, użylibyśmy bezpiecznika 40 A pod instalację 24 V. Natomiast myśmy się sugerowali 12-woltową instalacją. Okazuje się, że lepiej by było na 24, bo taką też tu będziemy mieć, poza 12. I użyliśmy bezpiecznika 70 A. No i teraz albo nowy bezpiecznik za 500 zł, a tamten nie wiadomo co z nim sobie zrobić. No albo coś będziemy jeszcze myśleć. Także jak widzicie, prace trwają. Najwyżej zrobię po prostu większe dziury pod grubsze kable. No i już.
Przenosimy się na chwilę do naszej pierwszej jednostki. Znajduje się właśnie w miejscu, w którym będzie, a w sumie już zaczęte są prace do antyporostu. Tutaj mieliśmy taki mały problem i został on naprawiony. Jak widzicie, jest już elegancko. Działania cały czas trwają. Będziemy jeszcze w przyszłym tygodniu robić takie wycięcia na przyczepce, bo na tej płozie takiej musimy wyciąć kawałek jej, aby było łatwiej przy wodowaniu i przy ściąganiu jednostki, z tego względu, że mamy tam od spodu zaciąg wody, o którym też Wam już mówiliśmy, i cały czas będziemy działać dalej, a zaraz ruszamy robić elektrykę w nowej jednostce.
Dzisiaj kolejny dzień działania. Agata poprawia jeszcze wszystko.
Tak, delikatnie.
Dostaliśmy się wreszcie do windy. Przewierciliśmy. Pierwsze dziury były za cienkie, ale już jest jak trzeba. No i tu jest cała elektryka. No kabli poszło naprawdę dużo. Ile metrów nie wiemy jeszcze.
O Jezu, 150. Jak to policzyłam?
<laughs> Nie wiem, no ale bardzo dużo.
Mówię, że jak tak podliczyłam mniej więcej, to za 150 pewnie będzie.
No, jest to kolejny dzień naszych działań, także co dzień coś.
No, widzicie, tak wygląda moja praca. Ja tu w tych śrubkach muszę grzebać, <laughs> szukać, odnaleźć się, znajdować odpowiednie rozmiary. Dobrze, że już trochę doświadczenia mam z budowlanki od taty, to łatwiej mi to idzie. Ale co trzeba jeszcze, to się douczę. No i działamy dalej, szukamy kolejnych śrubek, nakrętek, podkładek są kontrujących tych właśnie nakrętek. O i takich różnych rzeczy, które jeszcze nam brakują w łódce. Zaraz ruszamy dalej do kolejnego sklepu po Sikaflexy. Co tam jeszcze było, to nie pamiętam, ale cała lista jest gotowa, zrobiona i od jednego sklepu do drugiego ruszamy dalej. No, ja się zabieram za szukanie. Jesteśmy już prawie na wykończeniu łodzi i szukamy po całym Sanoku. W sumie już chyba z 15 sklepów zjeździliśmy, szukając kleju Sikaflex i coś tam masę uszczelniającą, klejącą, Trotona. Strasznie ciężko jest go dostać, ale pan jeden nam podpowiedział, że jest jeszcze takie miejsce poza Sanokiem, w którym możemy to znaleźć. Jedziemy zobaczyć, czy to dostaniemy. Jak nie, to nie wiem, jak to się zakończy, ale na pewno wam pokażemy.
Co, zmęczona?
Nawet nie, ale zadowolona.
Tak, a czemu to?
No bo tak to fajnie wszystko zaplanowałeś i no i poszło nam dzisiaj sprawnie. No, naprawdę elegancko Arek zrobił, że ho, ho. Ani mi się nie spodziewała.
<laughs> No tutaj mamy kable kolejne, zobaczcie. Okazało się, że tam będą dwa. Jeden do zasilania Webasto, drugi do pompy wody, która będzie tam z tyłu koło zbiornika. Tutaj mamy całą plątaninę. To były kabelki do LEDów, tak?
Tak.
Do LEDów. Tam będzie ledzik nad tym oknem w półeczce. Tutaj nad kuchnią, bo tu będzie kuchnia. O. Tu będzie drugi ledzik. Tu będzie kolejny LED. Tak. Tam mamy przyłącz do świateł nawigacyjnych. Tam czerwony kabel to jest do telewizora. Tak. Potem tutaj mamy ten krótki kabel, to jest zasilanie radia. A tutaj to też jest do telewizora. Tutaj to jest do LEDa w toalecie. No widzicie, tu mamy taką znowu wiązkę.
Po jednej stronie, tu po drugiej stronie. Tu będzie cała, cała skrzynka i wszystkie przetwornice, cudawianki i tak dalej. No i zostaje nam w sumie, można powiedzieć, najtrudniejsze, bo podłączyć okablowanie do
Windy kotwicznej.
windy kotwicznej, nie? No i jeszcze zanim skończymy tutaj elektrykę, to jeszcze potrzebujemy jednej konsultacji co i jak, żeby to zrobić dobrze. Czy to, co sobie wymyśliłem, żeby zrobić dwa rozgałęzienia na 12 V, czy tak będzie dobrze, bo nie chciałbym tak obciążać jednego urządzenia bardzo. I pomyślałem sobie, że instrumenty zewnętrzne będą na jednym, wewnętrzne na drugim i tak by chyba było lepiej, nie?
Dokładnie.
No to co? Kończymy chyba dalszą część naszych przygód <laughs> w jachcie, który zaczyna coraz lepiej wyglądać. Ja się może tutaj cofnę do dziobu, żeby Wam pokazać przestrzeń, jaką mamy. O, mniej więcej tak to wygląda. Zaczyna nabierać powoli wyglądu. No wcześniej to już było wszystko zabudowane, to widzieliście, nie? A teraz trwa fornirowanie. Jutro przychodzi malarz, będzie malował, a my chcemy to wszystko wykonać. Także jak chcecie zobaczyć efekt finalny, obserwujcie kolejne odcinki. No co, żegnamy się chyba, nie?
Tak, zapraszamy Was do oglądania właśnie kolejnych odcinków. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy Wam się podoba, co byście zrobili inaczej, może lepiej, a może myślicie, że jest całkiem fajnie. Subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
VIP Jacht Solina.